Cześć, z tej strony Natalia Burzyńska-Mangone i to jest seria Cała Prawda o M L M. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, polajkować filmik, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej informacji z rzetelnego źródła na temat tego, czym tak naprawdę jest M L M i jak to wszystko tutaj funkcjonuje. Zapraszam. Czy uważam, że M L M jest jedyną najlepszą formą zarabiania pieniędzy? I tak i nie. <laughs> E, nie jest jedyną najlepszą formą zarabiania pieniędzy, jest jedną z. Uważam, że ma pewne przewagi nad innymi formami, jak na przykład to, że nie masz szefa, chociaż dla niektórych może to być właśnie <laughs> czymś negatywnym, bo potrzebują takiego bacika, no ale to jest pozytywne, że się w M L M-ie nauczysz pracy nad sobą. Em, ale dla mnie jest to bardzo ważne, że tutaj wypracowujesz sobie dochód pasywny, tak? Jeżeli podejdziesz, podejdziesz do tego mądrze, tak? Czyli pracujesz ileś czasu i potem możesz przestać pracować i po prostu czerpać zyski jak z dobrej inwestycji. Czyli dobrze wykonana praca będzie Ci dawała przez lata albo już na zawsze, w zależności od tego, jak zbudujesz zespół, będzie Ci dawała pieniądze. Więc uważam, że to jest naprawdę świetne. E, ja przez lata pracowałam tylko i wyłącznie w M L M-ie i uważam, że to jest naprawdę, e, cudowne, bo masz ogromną wolność. Nie musisz, tak jak na etacie, prosić o urlop, nie musisz się obawiać, czy ktoś cię nie zwolni, nie musisz... Um, um, no, po prostu nie jesteś, nie jesteś dla nikogo pracownikiem, tylko pracujesz na własny rachunek. Więc jest to ogromnie ważne dla mnie. Ja jestem osobą, która niesamowicie ceni sobie wolność i jest to dla mnie ogromnie ważne. Ale to, co, e, trzeba mieć świadomość jakby tego, em, czym tak naprawdę jest ten biznes i tego, z jakimi problemami możesz się spotkać, żeby stwierdzić, czy może powinien być to twój jedyny biznes, tak jak w moim przypadku, czy może warto go połączyć na przykład z etatem czy z własną firmą, bo to też jest spoko. On jest, M L M jest tak elastyczny, że możesz go dopasować do siebie. Ja znam wiele osób, które się zajmują tylko tym, ale znam wiele osób, które mają firmy i się zajmują tym dodatkowo, bo, e, w firmie, e, no, chcą mieć zabezpieczenie. W ogóle M L M jest bardzo takim fajnym właśnie zabezpieczeniem, że robiąc sobie go dodatkowo, poświęcając, nie wiem, te parę godzin tygodniowo, to nie jest aż tak dużo, a możesz sobie wypracować świetny taki dochód dodatkowy i dostęp do świetnych eventów i, e, i fantastyczne szkolenia, więc takie, które Ci pomagają pracować nad samą sobą. Więc, więc jest to naprawdę świetna opcja. Znam też dużo osób, które pracują na etacie i właśnie, żeby, bo gdzieś tam tej wypłaty nie starcza, a chcą sobie móc zarobić na wakacje bez problemu, żeby wyjechać z całą rodziną, mieć te, nie wiem, paręnaście czy tam parę dziesiąt tysięcy dodatkowo, albo chcą mieć takie poczucie, em, właśnie tego bezpieczeństwa i tego, że jeżeli coś z etatem pójdzie nie tak, co nam COVID też bardzo pokazał, ta cała pandemia, te dwa lata trudne, em, wiele osób, no, uratował ich M L M, bo miały ten dochód dodatkowy, więc dla mnie jest to takie zabezpieczenie. Więc ty musisz też, em, sprawdzić sam, sama ze sobą, czego Ty w życiu tak naprawdę chcesz. Czy Ty potrzebujesz mieć taką, taką świadomość, jak na etacie, że ta wypłata będzie, że Ty przepracujesz swoje, nie wiem, osiem dwanaście godzin i ta wypłata będzie. O ile będzie, bo <laughs> znam takie biznesy, w których tej wypłaty, no ciężko się o nią doprosić nawet. W ogóle to jest Twoje prawo otrzymać, tak, pieniądze za swoją pracę, a ob- pracodawca ma obowiązek, a często robi to z wielką łaską, więc też tutaj się zastanów, czy Ty chcesz dla kogoś takiego pracować, no ale dobra, nie o tym jest film. Czyli czy Ty potrzebujesz mieć takie, taką świadomość tego bezpieczeństwa i M L M sobie będziesz robić dodatkowo i możesz w którymś momencie życia stwierdzić, ale nie musisz, że chcesz się zajmować już tylko M L M-em, bo dostajesz tyle pieniędzy z tego, że nie musisz chodzić na etat, a może to być na zawsze coś Twojego dodatkowego, bo tak jak mówię, to nie są tylko pieniądze. Jak tak rozmawiam sobie z ludźmi, którzy zajmują się M L M-em, to bardzo, jak się ich pytam, co jest dla Ciebie tutaj najważniejsze? Jeszcze nigdy nie usłyszałam, że pieniądze, mimo tego, że rozmawiam z osobami, które tych pieniędzy zarabiają całkiem dużo. Um, I te osoby najczęściej wymieniały ludzie. Ci ludzie, których tu poznałam, którzy tutaj mnie wspierają, którzy, yy, którzy mają tą pozytywną energię, którzy dmuchają w moje skrzydła, to jest największa wartość, jaką tutaj dostałam. Więc jeżeli niekoniecznie pieniądze, to zobaczysz, że będziesz mieć mnóstwo, mnóstwo innych korzyści, już jakby abstrahuję od produktów, które też na pewno lubisz, jeżeli dobrze wybierasz firmę, tak? Więc może to być coś Twojego dodatkowego, a może to być Twoje główne źródło dochodu. No z czym się trzeba liczyć, jeżeli jest to Twoje główne źródło dochodu? No trzeba liczyć się z tym, że em, Twój dochód zależy od sprzedaży zespołu, więc jeżeli gdzieś tam nie, nie rozwi-, no wiadomo, z takim zespołem zdecydowanie nie możesz zajmować się tylko tym, ale jeżeli ten zespół jest bardzo, bardzo gdzieś tam mocno rozbudowany, nie tylko osobami, które masz bezpośrednio pod sobą, ale też twoi ludzie zapraszają kolejnych ludzi i tak dalej, i tak dalej, to się rozbudowuje, nie? To, um, to pamiętasz, że, że to jest twoja praca normalnie. Twoim zadaniem jest pracować z tymi ludźmi, że, że to nie jest tak, że po prostu to się samo będzie działo wszystko. To jest normalnie twoja praca. Bardzo fajna, bardzo satysfakcjonująca, ale jednak praca. Bardzo często też spotykam się z tym, ja tak przynajmniej mam, że moja praca jest moim stylem życia i ja w ogóle nie czuję, jak pracuję. To jest też takie fajne. No ale też, zobacz, musisz mieć na pewnym etapie własną działalność gospodarczą, jeżeli jest to wszystko zgodnie z prawem, bo jeżeli nie masz od pewnego etapu działalności gospodarczej, no to tutaj balansujemy na bardzo cienkiej e, granicy e, prawnej. Więc jeżeli tą działalność masz, no to też się trzeba liczyć z tym, że trzeba tam sobie ZUS opłacić, księgowego, normalnie tam się podatki płaci, odprowadza się V A T, jeżeli jesteś VAT-owcem, więc wiąże się to z jakimiś opłatami. O tyle fajne na przykład w tej firmie, z którą ja współpracuję, że działalność zakładasz na takim etapie, na którym już cię stać, na to, jakby zarabiasz tyle, że spokojnie pokryjesz te opłaty, prawda? Ale jednak, no, będziesz je płacić, tak? Więc trzeba walczyć o to, że, znaczy walczyć, no Używam takiego słowa, ale tak naprawdę tam, gdzie zakładasz działalność na tym etapie, to już nie musisz walczyć, bo jakby twój zespół, to nie jest tak, że, że co miesiąc po prostu, o Jezu, muszę, muszę wykonać jakieś tam, nie wiem, e, poziomy sprzedażowe, tylko to już się dzieje, bo ty jesteś już w akcji, w, w, na fali i ty rozbudowujesz cały czas coraz bardziej swój biznes. Mm. No ale tak jak mówiłam, jest to twój własny biznes i ty musisz mieć tego świadomość, że o niego trzeba dbać, że to nie jest tak, że czy, czy się stoi, czy się leży, to tysiąc złotych się <laughs> należy. E, tak jak w pracy etatowej, nie, w niektórych jest tak, że wystarczy, że przyjdziesz, tak, porobisz jakieś tam parę rzeczy i ta wypłata będzie. Więc to jest bardzo ważne. E, zorientuj się w firmie, którą wybierasz, na jakim poziomie są wypłaty, które Ciebie interesują co miesiąc, odjąć te, jakby odjąć te koszty, o których mówiłam, tak, czyli tam V A T, księgowy, um, znaczy V A T, V A T to jest tam opcjonalnie, czyli tam księgowy, ZUS i, i podatek, tak? E, jaki poziom będzie Ciebie satysfakcjonował, żeby mieć pieniądze na to wszystko, czego w życiu potrzebujesz? I co musisz zrobić, aby na ten poziom wejść. No i wtedy decydujesz, tak, czy możesz się zajmować tylko i wyłącznie tym, do, do tego jakby dążąc do tego etapu, do tego poziomu, który Cię interesuje, no czy jakby robisz to równolegle z jakąś tam pracą, czy mając własną firmę i um, czy tam wykonując jakieś inwestycje, bo są też ludzie, którzy pieniądze, które zarobią w firmie M L M czy w jakichś tam innych, tak, inwestują w coś, co też im daje pieniądze i to jest też świetna opcja dla inwestorów. Jeżeli chcesz inwestować, chcesz się nauczyć inwestycji, ale nie masz z czego, bo na przykład z wypłaty ci nie starcza, M L M jest świetną odpowiedzią. Wszystko to, co zarobisz tam, możesz wrzucić w inwestycje, co, które też ci nie dość, że M L M ci będzie dawał pieniądze, no to jeszcze inwestycje ci będą dawały pieniądze, więc musisz to po prostu przełożyć przez swój filtr, przez swoje sitko i sprawdzić, więc dowiedz się, co jest ważne, dowiedz się, jaki poziom w planie marketingowym Twojej firmy zapewni Ci godne życie, takie jakie chcesz, um, po odjęciu wszystkich opłat, które trzeba ponieść, tak? I czy możesz się zajmować tylko tym, czy może trzeba to robić przez pewien czas, przynajmniej równolegle. W ogóle też dużo mam na macierzyńskim, zajmuję się M L M-em, tak? Bo, bo jakby mają ten, um, ten spokój, że dostają jeszcze pieniądze przez, przez tam ten rok, powiedzmy od urodzenia dziecka, no i w ten rok sobie mogą naprawdę fajną wypłatę wypracować i dużo na przykład już nie wraca na etat, tak? Po tym, bo dostają tyle, że, że są w stanie utrzymać się tylko i wyłącznie z pracy tutaj, no a są takie, co wracają i mają dodatkowy dochód, więc e, tak jak mówię, przez swoje filtry przepuść, przeanalizuj, zastanów się i wtedy podejmij decyzję.